Stare fotografie potrafią przemówić, jeśli wsłuchasz się wystarczająco uważnie. Helena Kowalska siedziała przy swoim kuchennym stole, przesuwając palcami po pożółkłej fotografii trzech młodych mężczyzn w mundurach R A F. Uśmiechali się do obiektywu z tą szczególną mieszanką dumy i niepewności, charakterystyczną dla młodych lotników podczas drugiej wojny światowej. Jeden z nich, Jan Nowak, był jej wujkiem, którego nigdy nie poznała. Warszawa budziła się za oknem do życia w ten chłodny październikowy poranek dwa tysiące piętnastego roku. Helena miała sześćdziesiąt osiem lat i całe życie słyszała tylko strzępki historii o wujku Janie i jego kolegach, Adamie Wiśniewskim i Tomaszu Kowalczyku, polscy piloci, którzy dołączyli do Królewskich Sił Powietrznych, by walczyć z nazistami. Wszyscy trzej zniknęli podczas misji zwiadowczej nad okupowaną Polską w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Żadnych ciał, żadnych wraków, tylko trzy rodziny z dziurami w sercach i pytaniami bez odpowiedzi. Babciu, co robisz? Helena podniosła wzrok i zobaczyła swoją wnuczkę, Marię, stojącą w drzwiach kuchni z plecakiem przewieszonym przez ramię. Maria studiowała historię na Uniwersytecie Warszawskim i była równie zafascynowana rodzinną tajemnicą co Helena. Patrzę na wujka Jana. Dziś mija siedemdziesiąt pięć lat od ich zaginięcia, odpowiedziała Helena, dotykając twarzy młodego pilota na fotografii. Maria podeszła bliżej i usiadła obok babci. Wiesz, mój profesor wspomniał o nowym projekcie archeologicznym na terenie Puszczy Kampinoskiej. Badają miejsca upadku samolotów z drugiej wojny światowej. Helena poczuła, jak jej serce przyspiesza. Puszcza Kampinoska. Według ostatnich raportów, które rodzina otrzymała w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku, Jan i jego koledzy mieli przelecieć nad tym obszarem w drodze powrotnej do Anglii. Ale to było siedemdziesiąt pięć lat temu. Czy po takim czasie mogło pozostać cokolwiek do odkrycia? Chciałabyś się tam wybrać? Zapytała Maria, widząc iskrę w oczach babci. Trzy dni później Helena i Maria stały na skraju gęstego lasu, obserwując grupę archeologów i historyków pracujących na niewielkiej polanie. Kierownik projektu, doktor Andrzej Lewandowski, podszedł do nich z uśmiechem. Pani Kowalska, dziękuję, że pani przyszła. Maria wspomniała mi o historii pani wujka. Helena skinęła głową, ściskając w dłoni skórzany portfel z fotografią trzech pilotów. Czy znaleźliście coś? Doktor Lewandowski zawahał się. Może lepiej będzie, jeśli pani sama zobaczy. Poprowadził je przez zarośla do miejsca, gdzie ziemia była świeżo wykopana. Helena zobaczyła metalowe fragmenty, niektóre z nich z wyraźnie widocznymi brytyjskimi oznaczeniami R A F. Ale to, co sprawiło, że wstrzymała oddech, był niewielki medal z orłem, dokładnie taki, jaki według rodzinnych opowieści Jan zawsze nosił dla szczęścia. To, to należało do mojego wujka, wyszeptała, a łzy napłynęły jej do oczu. Znaleźliśmy trzy osobne miejsca upadku, oddalone od siebie o kilkaset metrów, wyjaśnił doktor Lewandowski. Najbardziej zdumiewające jest to, Że samoloty są w zadziwiająco dobrym stanie, jakby zatonęły w bagnie i zostały zakonserwowane przez dekady. Mamy nawet czytelne numery seryjne, które odpowiadają maszynom przydzielonym pańskim pilotom. Helena słuchała w oszołomieniu. Po siedemdziesięciu pięciu latach tajemnica zaczynała się rozjaśniać. Ale jedno pytanie pozostawało bez odpowiedzi. Co się stało tamtej grudniowej nocy tysiąc dziewięćset czterdziestego roku? Doktor Lewandowski poprowadził je do namiotu, gdzie na stole leżały starannie rozłożone artefakty, kompasy, fragmenty mundurów, osobiste przedmioty pilotów. Znaleźliśmy również to, powiedział, podając Helenie małą metalową puszkę. Drżącymi palcami Helena otworzyła ją. W środku znajdował się notes, cudem zachowany dzięki wodoodpornej osłonie. Na pierwszej stronie widniało nazwisko Jan Nowak. Dziennik mojego wujka, wyszeptała z niedowierzaniem. Maria objęła babcię ramieniem, gdy ta ostrożnie przekładała kartki. Ostatni wpis datowany był na osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego, dzień zaginięcia pilotów. Lecimy dziś nad Polskę, czytała Helena głosem pełnym emocji. Adam, Tomasz i ja. Mamy wykonać zdjęcia niemieckich instalacji i wrócić przed świtem. Myślę o rodzinie w Warszawie. Czy kiedykolwiek ich zobaczę? Wojna nie może trwać wiecznie. Pewnego dnia wrócę do domu. Helena podniosła wzrok, spotykając spojrzenie Marii. On nigdy nie wrócił do domu, powiedziała cicho. Ale teraz, po siedemdziesięciu pięciu latach, jego historia wreszcie do nas wróciła. Doktor Lewandowski delikatnie odchrząknął. Jest coś jeszcze. Coś, co może wyjaśnić, dlaczego nigdy nie odnaleziono samolotów. Ale musimy kopać głębiej. Helena spojrzała na polanę, gdzie archeolodzy ostrożnie odsłaniali kolejne fragmenty historii. Po siedemdziesięciu pięciu latach ciszy ziemia zaczynała ujawniać swoje sekrety, a ona była zdeterminowana, by usłyszeć całą prawdę. Gdzie znaleziono pozostałe dwa samoloty? Zapytała, zaciskając dłoń na dzienniku wujka. Doktor Lewandowski wskazał na dwie inne polany widoczne przez drzewa. Tam i tam. Wszystkie trzy w tym samym rejonie, ale osobno. Jakby, jakby co, dociekała Maria. Jakby próbowali wylądować, dokończył archeolog. Ale dlaczego trzej doświadczeni piloci musieliby lądować w środku Puszczy Kampinoskiej w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku? Co lub kto ich do tego zmusił? Helena poczuła, jak przez jej ciało przechodzi dreszcz. Po dekadach zastanawiania się, co stało się z jej wujkiem, była o krok od poznania prawdy. Spojrzała na ostatnie słowa w dzienniku Jana, a potem na niebo widoczne przez korony drzew. Gdzieś tam siedemdziesiąt pięć lat temu trzy samoloty R A F zniknęły w chmurach. A teraz wreszcie miały opowiedzieć swoją historię. Następnego dnia Helena wróciła na miejsce wykopalisk, tym razem przynosząc ze sobą pudełko pełne rodzinnych pamiątek. Mgła unosiła się nad Puszczą Kampinoską, nadając miejscu niemal mistyczny charakter. Archeolodzy pracowali metodycznie, centymetr po centymetrze, odsłaniając historię zaginionej misji. Znaleźliśmy coś niezwykłego, powiedział doktor Lewandowski, prowadząc Helenę w stronę największego z odkopanych wraków. Spójrz na te otwory. Helena przyjrzała się metalowej powłoce samolotu. Nawet po siedemdziesięciu pięciu latach mogła dostrzec wyraźne ślady. To dziury po kulach, powiedziała cicho. Dokładnie. Wszystkie trzy samoloty noszą ślady ostrzału. Ale co ciekawe, nie są to uszkodzenia typowe dla niemieckiej obrony przeciwlotniczej. Co to znaczy? Zapytała Helena, czując, jak jej gardło się zaciska. Doktor Lewandowski wskazał na charakterystyczny wzór dziur. To ogień z broni pokładowej innego samolotu. Wygląda na to, że zostali zaatakowani przez myśliwiec. Niemiecki? Niekoniecznie. Archeolog podał jej kawałek metalu z częściowo widocznym symbolem. To fragment, który odpadł od atakującego samolotu. Znaleźliśmy go wbity w kadłub maszyny pana wujka. Helena przyjrzała się znakowi i poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. To nie była niemiecka swastyka. To był symbol, który dobrze znała z lekcji historii. Czerwona gwiazda. Sowieci? Wyszeptała z niedowierzaniem. Ale dlaczego? W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku Z S R R nie był jeszcze w stanie wojny z Wielką Brytanią. Doktor Lewandowski pokiwał głową. To jedna z zagadek, które próbujemy rozwiązać. Ale jest coś jeszcze. Poprowadził ją do namiotu badawczego, gdzie na stole leżały trzy dzienniki pokładowe, częściowo uszkodzone, ale wciąż czytelne. Udało nam się odtworzyć trasę lotu. Zgodnie z planem mieli wykonać zdjęcia niemieckich instalacji w okupowanej Polsce, a następnie wrócić do bazy w Anglii, ale spójrz tutaj. Wskazał na mapę z zaznaczoną trasą. Zboczyli z kursu. Zamiast lecieć na zachód, skierowali się na północny wschód. W stronę granicy z okupowaną przez Sowietów częścią Polski, dokończyła Helena, patrząc na mapę. Dokładnie. Pytanie brzmi dlaczego? W tym momencie do namiotu weszła Maria, trzymając w rękach plik dokumentów. Babciu, znalazłam coś w archiwach uniwersyteckich. Jej oczy błyszczały podekscytowaniem. Dokumenty dotyczące tajnych operacji R A F nad wschodnią Polską w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Niewiele przetrwało, ale jest wzmianka o misji zwiadowczej, która miała na celu sfotografowanie nie tylko niemieckich, ale i sowieckich instalacji wojskowych. Helena zamyśliła się. Wujek Jan nigdy nie mówił o tym w swoich listach. Zawsze pisał tylko o walce z Niemcami. To była ściśle tajna operacja, powiedziała Maria. Wielka Brytania oficjalnie nie prowadziła działań wywiadowczych przeciwko Z S R R, ale nieoficjalnie Churchill nigdy nie ufał Stalinowi. Doktor Lewandowski otworzył pudełko, które przyniósł jeden z jego asystentów. W samolocie pana Wiśniewskiego znaleźliśmy to. Ostrożnie wyjął aparat fotograficzny, zadziwiająco dobrze zachowany dzięki szczelnej, wodoodpornej osłonie. Cud, że przetrwał. Helena wpatrywała się w aparat, czując, jak przeszłość i teraźniejszość splatają się w jedno. Czy film? Tak, jest w środku. Ale po siedemdziesięciu pięciu latach w wodzie i błocie trudno powiedzieć, czy cokolwiek będzie można odczytać. Maria podeszła bliżej, patrząc na znalezisko z profesjonalnym zainteresowaniem. Uniwersytet ma laboratorium konserwacji. Moglibyśmy spróbować. Trzy dni później Helena, Maria i doktor Lewandowski stali w ciemni laboratorium Uniwersytetu Warszawskiego. Specjalista od konserwacji, doktor Zofia Malinowska, ostrożnie pracowała nad filmem wydobytym z aparatu. To niesamowite, że w ogóle coś przetrwało, powiedziała, gdy pierwsze obrazy zaczęły się pojawiać na papierze fotograficznym. Ale mamy szczęście. Woda była bagienista z niską zawartością tlenu. To spowolniło proces degradacji. Helena wstrzymała oddech, gdy na papierze zaczęły się formować pierwsze, niewyraźne kształty. Były to zdjęcia z lotu ptaka, instalacje wojskowe, transporty, stanowiska artylerii. Na jednym z nich widać było wyraźnie sowieckie oznaczenia. Mieli dowody, wyszeptała Maria, dowody na sowieckie przygotowania wojenne. Ale to ostatnie zdjęcie sprawiło, że wszyscy zamarli. Była to fotografia wykonana najwyraźniej w pośpiechu, częściowo rozmazana, ale wciąż wyraźna. Pokazywała sowiecki myśliwiec zbliżający się do samolotu fotografującego. Na marginesie filmu ktoś, prawdopodobnie jeden z pilotów, zdążył zadrapać kilka słów. Ścigają nas, kurs na P K. P K, powtórzyła Helena. Puszcza Kampinoska. Próbowali tu się schronić. Doktor Lewandowski pokiwał głową. To ma sens. Gęsty las, trudny teren dla pościgu. Mogli mieć nadzieję, że zgubią przeciwnika i ukryją się. Ale dlaczego rozdzielili się? Zapytała Maria. Trzy samoloty wylądowały w różnych miejscach. Helena przypomniała sobie coś, co jej matka, siostra Jana, kiedyś powiedziała. Moja mama wspominała, że wujek Jan był znany z niestandardowych taktyk. Może rozdzielili się celowo, żeby zmylić pościg i zwiększyć szanse, że chociaż jeden z nich przetrwa i dostarczy zdjęcia. Doktor Malinowska wskazała na kolejne wywołane zdjęcia. Te fotografie to bezcenny materiał historyczny. Pokazują skalę sowieckich przygotowań do ofensywy, o której oficjalnie nikt wtedy nie wiedział. Informacje, które mogły zmienić przebieg wojny, gdyby dotarły do Londynu, dodał doktor Lewandowski. Helena dotknęła ostatniego zdjęcia, tego z sowieckim myśliwcem.
Ale co stało się z pilotami po lądowaniu? Skoro samoloty były względnie nienaruszone, musieli przeżyć. Maria spojrzała na babcię, a potem na archeologów. Jest tylko jeden sposób, żeby się tego dowiedzieć. Musimy szukać dalej. Późnym popołudniem, gdy zapadał zmrok, Helena siedziała na pniu drzewa na skraju wykopalisk, wpatrując się w las. W ręku trzymała dziennik wujka Jana, czytając przy świetle małej latarki. Większość wpisów dotyczyła codziennego życia pilota, lotów treningowych, kolegów, tęsknoty za domem. Ale ostatni wpis, ten z osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego, kończył się słowami, które teraz nabierały nowego znaczenia. Jeśli coś pójdzie nie tak, jeśli nie wrócimy, szukajcie nas tam, gdzie słońce odbija się w wodzie, a kamień stoi na straży. Adam zna drogę. Helena podniosła wzrok, gdy usłyszała kroki. To była Maria. Babciu, znaleźli coś przy wraku samolotu Adama Wiśniewskiego, powiedziała podekscytowana. Mapę, ręcznie rysowaną mapę tej części Puszczy Kampinoskiej z zaznaczonym miejscem i datą dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego. Helena poczuła, jak jej serce przyspiesza. Dwa dni po zaginięciu. Jeśli mapa została narysowana wtedy, oni przeżyli lądowanie, powiedziała wstając. I mieli plan. Gdy spojrzała na mapę trzymaną przez Marię, zauważyła miejsce oznaczone krzyżykiem i napis Kamienny Stróż. Dokładnie tam, gdzie według dawnych legend stał wielki głaz przypominający ludzką postać, strażnika puszczy. Jutro tam pójdziemy, powiedziała Helena, czując w sercu pierwszy od siedemdziesięciu pięciu lat promień nadziei, że wreszcie pozna pełną historię swojego wujka i jego towarzyszy. Poranek był chłodny i przesiąknięty mgłą, gdy Helena, Maria i grupa archeologów wkroczyli głębiej w Puszczę Kampinoską. Na czele szedł doktor Lewandowski, w jednej ręce trzymając starą, ręcznie rysowaną mapę, a w drugiej urządzenie G P S, które co chwilę porównywał z wyblakłymi liniami. Mokre liście szeleściły pod stopami, a Helena czuła, że każdy krok prowadzi ją bliżej prawdy, uśpionej w cieniu drzew przez długie siedemdziesiąt pięć lat. Według mapy powinniśmy być bardzo blisko, odezwał się doktor Lewandowski, zatrzymując się na małej polanie. Kamienny stróż powinien znajdować się właśnie tutaj. Maria uważnie rozglądała się dookoła. W półmroku jej wzrok zatrzymał się na ogromnym głazie, porośniętym mchem i oplatanym przez bluszcz. Z tej perspektywy przypominał milczącego wartownika zaklętego w kamień. Tam, zawołała, wskazując na monument natury. Podeszli bliżej. Kamienny stróż górował nad nimi jak świadek dawnych tragedii i sekretów, których nikt nie zdołał jeszcze wydobyć na światło dzienne.
Zobaczcie tutaj, odezwał się jeden z archeologów, wskazując podstawę głazu. Ktoś tu kopał. Dawno temu, ale ślady wciąż są widoczne. Helena przykucnęła, serce biło jej szybciej. W pamięci powróciły słowa wuja Jana. Szukajcie nas tam, gdzie słońce odbija się w wodzie, a kamień stoi na straży. Słońce i woda, zamyślił się doktor Lewandowski, spoglądając w stronę lasu. Czy w pobliżu znajduje się jakieś jezioro? Około stu metrów stąd jest stare rozlewisko, odezwał się przewodnik. Miejscowi nazywają je Czarnym Okiem. Poszli za nim w głąb puszczy. Po krótkiej wędrówce dotarli do niewielkiego, okrągłego stawu, otoczonego gęstymi trzcinami. Woda była ciemna, niemal czarna, a jej powierzchnia odbijała blade światło poranka niczym lustrzane oko. To tutaj, wyszeptała Helena. Oni musieli tu być. Archeolodzy rozstawili sprzęt i rozpoczęli systematyczne poszukiwania. Przez godzinę przeczesywali teren, aż nagle jeden z młodych badaczy krzyknął: Chodźcie szybko, coś znalazłem. Ziemia w tym miejscu była lekko zapadnięta. Ostrożnie usunęli warstwę liści i mchu, odsłaniając okrąg z kamieni, starannie ułożonych ludzką ręką. Palenisko, stwierdził doktor Lewandowski. Stare, ale zdecydowanie nieprzypadkowe. Helena dotknęła kamieni, a jej głos zadrżał. Oni tu byli. Rozbili obóz po lądowaniu. Chwilę później odkryli więcej śladów, resztki prowizorycznego schronienia, fragmenty metalu z samolotu, a także kilka łusek po nabojach. Wygląda na to, że spędzili tu trochę czasu, powiedział doktor. Może kilka dni. W ciszy lasu Helena próbowała wyobrazić sobie młodych pilotów ukrywających się w tej dziczy, otoczonych przez wrogów, a jednak pełnych nadziei. Ale co było potem? Zapytała cicho. Dokąd poszli? Odpowiedź nadeszła chwilę później. Maria, która penetrowała teren nieco dalej, zawołała: Babciu, doktorze, chodźcie tu. Stała przed niewielkim wzniesieniem skrytym w krzakach, odsunęła gałęzie i ukazała wejście do płytkiej jaskini. Ktoś tu był, powiedziała, wskazując wnętrze. Spójrzcie na te ślady. Latarka rozjaśniła ciemność. Na ścianach widniały smugi sadzy, a na ziemi spróchniałe kawałki materiału i papieru. Ale najważniejsze znajdowało się w najgłębszym zakątku. Zardzewiała, zamknięta metalowa skrzynka. Ostrożnie ją wydobyli. Po otwarciu oczom wszystkich ukazały się dokumenty, fotografie i trzy koperty, każda z nazwiskiem jednego z pilotów. Helena wzięła jedną z nich z nazwiskiem Jan Nowak. Jej dłonie drżały, gdy otwierała list. Kochana rodzino,